A ze mną jest Jakub Buczek, były piłkarz Motoru Lublin, który wtedy występował w trzeciej lidze oraz Hetmana Zamość, który też gra w trzeciej lidze. Obecnie piłkarz Victorii Łukowa. Cześć. Słuchaj, dzisiejszy mecz z Kryształem Werbkowice, twoim ostatnim klubem. Jak się do tego odniesiesz? Jak to wyglądało? Czy nie było ci, nie masz jakiegoś sentymentu?
No i tam sentyment zawsze jakiś jest, ale no gdzieś tam mało chłopaków tam zostało, młodzi zawodnicy. My szukaliśmy trzech punktów, wykorzystaliśmy swoje sytuacje, skończyło się sześć zero. I to jest najważniejsze, dopisujemy trzy punkty, strzeliliśmy w końcu bramkę. Także
Jeszcze gol przeciwko swojej drużynie? No jak to smakuje?
smakuje podwójnie, <laughs> niech będzie.
Tak. A co się stało, że na przykład nie udało się zrobić kariery w tym Motorze? Co nie zagrało?
Co nie zagrało? Nie wiem, tak, tak wyszło, no. Może byłem jeszcze za słaby na to.
I ostatnie pytanie. Kryształ Werbkowice w poprzednim sezonie w czwartej lidze, a w tym już sezonie odchodzi po, ponad dziesięciu zawodników, około piętnastu zawodników. Co tam się wydarzyło, jak ty odchodziłeś? Co tam się działo?
Pozmieniała się władza, dużo osób odeszło, szukało klubu, nie chcieli, nie chcieli zostać. Władza stawiała na swoich zawodników gdzieś tam. Stawiali nam, chcieli postawić na młodych zawodników swoich z okolicy. Dlatego gdzieś tam wszystko, wszystko się rozeszło.
Mm. Dziękuję bardzo, ze mną był Jakub Buczek, obecny piłkarz Victorii Łukowa.
Pozdrawiam.